Jesteśmy po drugim dniu rajdu, prowadzimy, myślę, że na innym rajdzie mógłbym powiedzieć śmiało, że z dużą przewagą, ale na rajdzie Turcji 40 kilka sekund to tak naprawdę jutro zaczynamy nowy dzień. Świetny dla nas rajd, dobrze się układa, nie było się bez trudności. Mamy w bagażniku dwie kompletnie zużyte opony i w zasadzie bez powietrza, ale jesteśmy tutaj, jesteśmy bardzo zadowoleni. Prowadzimy również wśród samochodów, wszystkich samochodów klasy R5, także z fabrycznymi załogami. To oczywiście jest świetne, bardzo nas cieszy, cały zespół świetnie pracuje. Jestem zadowolony, bardzo im dziękuję. Auto spisuje się znakomicie, także cieszę się, że jesteśmy tutaj po bardzo trudnych dwóch dniach rajdu. Będziemy starać się jutro trzymać koncentrację, to będzie bardzo trudne, ponieważ jutro tak naprawdę czeka nas najdłuższa niedziela w dotychczasowym kalendarzu Mistrzostw Świata w tym roku, co oznacza bardzo wymagający dzień. Cóż, trzymamy koncentrację, zachowujemy spokój i staramy się wykonywać swoją pracę najlepiej, jak potrafimy. Póki co jest bardzo dobrze, prowadzimy w rajdzie.